To już 14. edycja Narodowego Czytania. 6 września czytamy utwory Jana Kochanowskiego.
Szlachetne zdrowie, nikt się nie dowie. Jako smakujesz, aż się zepsujesz. Tam człowiek prawie widzi na jawie. I sam to powie, że nic na zdrowie. Ani lepszego, ani droższego, bo dobre mienie, perły, kamienie, także wiek młody i dar urody. Miejsca wysokie, władze szerokie, dobre są, ale gdy zdrowie wcale. Gdzie nie masz siły i świat niemiły, klinocie drogi, mój dom ubogi, oddany Tobie, ulubuj sobie.
Jan Kochanowski, Fraszki, Księgi wtóre o miłości. Kto naprzód począł miłość dziecięciem malować, może mu się zaprawdę każdy podziwować. Ten widział, że to ludzie bez rozumu prawie, a wielkie dobra tracą przy tej głupiej sprawie. Tenże nie darmo przydał do ramienia pierze, bo tam częsta odmiana, to gniew, to przymierze. Strzały znaczą, że nagle człowieka ugodzi, a z onej rany żaden zdrowo nie odchodzi. We mnie strzały mieszkają i ten Bożek mały, ale mu pewnie szybkie pióra wypadały, bo się nie da wypłoszyć nigdzie z serca mego, ani mi odpoczynku pozwoli żadnego. Co za rozkosz masz mieszkać w suchych kościach moich, żaby już nie czas przenieść gdzie indziej strzał swoich? Lepiej swej mocy na tych nieukach skosztujesz, bo już nie mnie, ale mój tylko cień frasujesz, który jeśli zatracisz, kto tak śpiewać będzie? Z moich tych prostych rymów jesteś sławnym wszędzie, które rumianej twarzy i oka czarnego nie zamilkną u paniej i chodu snadnego.
Księgi pierwsze, pieśń druga. Serce roście, patrząc na te czasy, mało przedtem gołe były lasy, śnieg na ziemi wyższej łokcia leżał, a po rzekach wóz najcięższy zbieżał. Teraz drzewa liście na się wzięły, polne łąki pięknie zakwitnęły, lody zeszły, a po czystej wodzie idą statki i ciosane łodzie. Teraz prawie świat się wszystek śmieje, zboża wstały, wiatr zachodny wieje, ptacy swe gniazda omyślają, a przededniem śpiewać poczynają. Ale to grunt wesela prawego, kiedy człowiek sumienia całego, a nie czuje w sercu żadnej wady. Przecz by miał się wstydać swojej rady. Temu wina nie trzeba przylewać, ani grać na lutni, ani śpiewać. Będzie wesoł, byś chciał i o wodzie, bo się czuje prawie na swobodzie. Ale kogo gryzie mól zakryty, nie idzie mu w smak obiad obfity, żadnego pieśń Żaden głos nie ruszy, wszystko idzie na wiatr, mimo uszy. Dobra myśli, której nie przywabi, choć kto ściany drogą ujedwabi, nie gardź moim chodnikiem chruściany, a bądź ze mną, z trzeźwym, z pijanym.
Jan Kochanowski, Tren ósmy. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moja droga Urszulo, tym zniknieniem swoim. Pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszą tak wiele ubyło. Tyś za wszystkie mówiła, za wszystkie śpiewała, wszystkiś w domu kąciki zawżdy pobiegała. Nie dopuściłaś nigdy matce się frasować, ani ojcu myśleniem zbytnim głowy spsować. To tego, to owego, wdzięcznie obłapiając i onym swym uciesznym śmiechem zabawiając. Teraz wszystko umilkło, szczere pustki w domu. Nie masz zabawki, nie masz rozśmiać się nikomu. Z każdego kąta żałość człowieka ujmuje, a serce swej pociechy darmo upatruje.